A więc cześć, witajcie w kolejnym vlogu. Dzisiaj będzie vlog z dni kukurydzy u Krzysia od Mafii Solec, więc jesteśmy już na miejscu, stoimy tutaj no w korku, bo autobus, nie wiem, czy on chce wycofać, czy coś, ktoś tu idzie i właśnie nie wiem. Więc będzie dzisiaj potężna relacja z dni kukurydzy w Józefkowie. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia w dalszej części vlogu. No już jesteśmy na polu, oglądamy sprzęty jakie są. John Deere T660i z przystawką no do kukurydzy, no bo kukurydza będzie cięta, no, jak sama nazwa mówi. Fajna. Tam stoi New Holland z przyczepą. Tutaj z broną talerzową. Ciężkie warunki, bo deszcz pada. Jest tych stoisk. Będziemy nagrywać ostro dzisiaj. Byle pogoda lepiej dopisywała, na razie pada. Są poletka z kukurydzą, z odmianami, więc jest gitara. Ciężkie nagrywanie dzisiaj będzie, kurde, z tym deszczem wam powiem. To jest T6, Holland. Dobra, widzimy się w dalszej części vloga. Ogólnie trzeba gumiaki mieć, bo błoto jest niesamowite, deszcz pada. Już rejestracja była. Chyba katalog dostałem i kuponik na obiadek, więc super. Mas 335i. Kolba jakaś jest. Więc no zobaczymy, będzie wszystko pokazane, powiedziane. Idziemy zobaczyć resztę odmian. Mas jest jakaś nowość, ale nazwy nie ma nigdzie, więc tam nie wiem. Więc nie wiem, nie wiem. Idziemy dalej. Tu mamy MDM 3524.
Nie wiem, zobaczymy jak to będzie planowało, takie kolby są, nie wiem. Takie kurde nie za wielkie uważam. No ale zobaczymy jak wyjdzie w plonie. Tutaj to nie wiem. Chyba reklama główna. Massic, nie wiem. Hulk. A nie wiem, czy Hulk to jest ziarnówka, czy nie przypadkiem jeszcze, czy nie kiszonkowa. No nie. Ale te kolby takie są średnie widzę, ale no zobaczymy wszystko. Kompleksowy program nawożenia kukurydzy od firmy Yara. Współpracuję z firmą Yara. Hydrokompleks od nich kupuję pod warzywa. Tu mamy MAS 306P, dosyć znana. I tutaj kolba chyba jest dosyć pokaźna, wam powiem. Dosyć pokaźna. Zobaczymy, jak się to będzie zachowywało wszystko w zbiorniku. Idziemy dalej. Idziemy zobaczyć następne kukurydze. Intercatis. Jakaś kolbka nie za duża. No ale zobaczymy, no. Średnio wysoka kukurydza. Nie. Więc idziemy dalej. Tu jakaś jest bez nazwy, więc idziemy dalej. Bez nazwy, bo nie wiem o co chodzi. Dobra, nieważne. Tu mamy MDM 1304. Kolba jest taka. O. Kolba jest taka. Jakaś te, no giganty nie są te kolby, wam powiem. Dużo, dużo większe widziałem, no ale zobaczymy jak wyjdzie na tle wszystkich odmian te plony. A tu mamy MAS 125C. I kolba jest taka. No nie? No nie, zobaczymy jak wyjdzie plonowo. Widzimy się w dalszej części.
Zadam jedno pytanie. I to będzie pytanie, jakie trzy słowa najlepiej opisuje życie rolnika?
Senses overriding, take control. When I hear your voice, I wanna know. Every word you say is solid gold, shining in your eyes. But I don't need to tell you I'm yours, 'cause I belong to you and you belong to me. We're playing my love, about to lose our minds. We're in it for the chase, our bodies wanna taste. I'm taking my time, gotta make it wait.
Last night, I couldn't even get an answer. I tried to call, but you always let me down. Last night, I couldn't even get an answer. I tried to call, but you always let me down.
'Cause I belong to you, and you belong to me. We're playing my love, about to lose our minds. We're in it for the chase. Our bodies wanna taste. I'm taking my time, gotta make it work.
Last night, I couldn't even get an answer.
No, I couldn't get an answer, babe.
I tried to call, but you always let me down.
I told you once, I told you. Don't you know that I belong to you, belong to you, belong to you. Don't you know that I belong to you, belong to you, belong to you.
Have mercy, baby. Now that I am begging on my knees, I can finally see the things and how they used to be. The error of my ways, the choices that I made. I was only thinking about me. I lost the path, I lost the light within. Forgot that we are fighting for the same thing. But the worst mistake I made was the friendship by the tree. Now I'm begging for forgiveness, begging to be saved. Show me mercy with your love. I messed up, but I need your touch. Show me mercy. Show me mercy. Have mercy on me. Now you got me begging on my knees. Lonely nights without you makes it hard for me to breathe. Baby, I'm missing you so much. I was wrong and I've had enough. Baby, please come back on the way. I lost the path, I lost the light within. Forgot that we are fighting for the same thing. But the worst mistake I made was a friendship by the tree. Now I'm begging for forgiveness, begging to be saved. Show me mercy with your love. I messed up, but I need your touch. Show me mercy. Show me mercy. Have mercy on me.
Life. I messed up and I need your touch. Show me mercy, have mercy on me. Mercy, have mercy on me.
Rębaki do drzewa. Fajna rzecz. O, widzicie? Eleganckie rębaczki. Większe, mniejsze. Tutaj od firmy Rębaki Kamień Łowisko. Tutaj jest lokalizacja. Sam co słuchałem, jak mówili, to z Podkarpacia przyjechali. Więc o, tutaj case Puma 170 z fajnym takim, nie wiem, czy to jest jakiś nożowy ten wał, czy coś. Fajnie to szło. O. I fajny tutaj gruber. Bardzo fajnie mieszał. Fajne łapy. Talerze i wał. Opunowy.
To nie zwałem. Oj, tak się tu prezentuje wszystko. Błoto jest niemiłosierne, ale wszystko jest elegancko. Tutaj mamy Valtrę, taką brązową, z broną talerzową Agromaszu. A tutaj stoi Ursus 1614 z przyczepą budowlaną. Fendt 828 z głęboszem. To jest bardzo fajnie. Se radził, pięknie szedł. Więc no, zajebiście. Mulcher. Więc elegancko szło wszystko. Krzysia case.
Drogie panie, cieńszy gwóźdź.
Pójdzie jak po maśle.
Pójdzie jak po maśle.
O, jest młody.
To nie, młody to dostanie grubego.
Dawaj. Jak masz imię? Tymoteusz teraz.
Proszę bardzo. Możesz, jak chcesz, to dwa młotki. W prawą i w lewą, na dwa młotki. Poczekaj, daj tego młotka, bo tu widzimy, już się nam uszkodził.
No to bij sobie troszkę. Bij troszeczkę sobie. Prosto, no dobra.
Krzywo jest. No krzywo też prosto. No dobra.
Czas. Start.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Szybciej, szybciej! 6 sekund.
Dawaj.
7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16.
Stop.
Stop.
16 sekund. Nieźle. Dobra, jak tam jeszcze ktoś jest chętny? No i dawaj, śmiało.
To w tamtym roku był, ja go pamiętam.
A, ciebie kojarzę z zeszłego roku.
Pamiętam. On jako ostatni był i rozwalił system.
A, za jak masz na imię? Jak się nazywasz?
Słuchaj.
To jest Jakub. O, Jakub miałeś podium w zeszłym roku. Dobra.
Jak posmarujesz, to dostaniesz cieńszego gwoździa. Jak tam, układ? Ale 5 sekund od razu na starcie za cieńszego gwoździa.
Dobra, dawaj.
No dobra, jedziemy, masz. Pokaż, jak to robiłeś w tamtym roku.
Czas, start!
Start! O, brawo!
O! Ale chciał brawurowo.
Piszczel obity. Poszło prawie, prawie. Jest!
Stop, 7,68. Nieźle.
Chyba podium będzie.
Będzie.
To wystarczy. Jak będzie podium.
Dobra, kto tam jeszcze?
Mamy 3 gwoździe.
Teraz wyjmowanie na czas.
Jak na imię? Emil. Troszkę, tak, delikatnie. O, Emil wyszedł, prosto sobie. O. Dobra, Emil, jesteś gotowy? Czas, start! Ale idzie. Dobra technika, szybka. O, stop! 6,09. O, nieźle. Emil, wysoko poszedł.
Tak samo, nie? 6,09, a trzeci ile miał?
Niezły wynik. Dobra, ktoś jeszcze próbuje pobić? No to dobra, to co, to kończymy? Dobra, słuchajcie, no to werdykt. To mamy trzecie miejsce.
Masz 306P, Hulk zwany Hulkiem, nowość MDM 3524, MAS 335i oraz MAS 125C. Ale tu nie mam kolejności wpisane, która była najlepsza. Wilgotności jakie były, to od... Poczekaj, to jest od wilgotności od 24,6 do 37,9 odmiana kiszonkowa. Jeżeli chodzi o plony, oczywiście jeżeli chodzi o wilgotność, to wygrała MAS 125C V220, czysty dent, 24,6 wilgotności, pomimo tego, że tutaj, jak wiemy, delikatnie kropi deszcz. Jeżeli chodzi o wyniki plonowania, to MAS 23N 11,2 tony dla wilgotności 14%, czyli na sucho, a wilgotność przy koszeniu to 25,1%. MAS 23N to jest VO 250, odmiana typu dent, która jak najbardziej poleca się na wasze pola. I co roku ta odmiana tutaj wygrywa. Odmiana, która miała drugie miejsce, to jest MAS 335i, to jest VO 270, odmiana typowo kiszonkowa. I raz, że wygrała w plonie, to było 9,74 na sucho, ale i miała pierwsze miejsce wilgotności od tyłu, 37,9. Drugie miejsce. I trzecie miejsce, jeżeli chodzi o plon, to jest odmiana Interactis, 9,47 tony na sucho dla 14% i wilgotność to 27,7%. Czyli widzimy, że poniżej 30, pomimo że tutaj nam delikatnie kropiło i co niektórzy z Państwa mają przemoczone buty po skarpetki. Hulk też poniżej 30, 29%. Masz 306P, V260, 28% wilgotności. Także tyle, jeżeli chodzi o wyniki. Także po raz kolejny MAS 23 wygrało. I za chwilę mamy kolejny konkurs.
Słuchajcie, teraz konkurs dla silnych. Bo słuchajcie, to będzie test wytrzymałościowy. Także słuchajcie, konkurs polega na tym, żeby wziąć sobie bańkę 5-litrową. Czekaj! Falstart!
Ilu ich tam jest? Czterech?
Spokojnie, spokojnie. Raz.
No kurwa, no jest! Dobry!
Ktoś jeszcze?
Czy ktoś chce?
Dzięki! Dawaj, zdjęcie te ciśniemy. Zdjęcie te. Zdjęcie ma ten. Dobra! Jeszcze! Jeszcze trochę.
Policzmy, ale...
Cichy! Tu jest wolek, taki żółty.
A więc ja już pojechałem z dni kukurydzy u Krzysia, bo już się wszyscy rozjeżdżali, tam dzisiaj mniej gadania było, a więcej było ujęć z zewnątrz, więc myślę, że wam się tam spodobało, ale nie wiem, czy nie będę musiał zawrócić, bo ta droga tutaj jest tak rozpierdzielona, że nie wiem, czy ja gdziekolwiek dojadę tą drogą, więc będę musiał zawrócić i tyle, no nie? Więc myślę, że materiał wam się spodobał. Jeżeli wam się podobało, no to zostawcie kciuka i do następnego. Cześć!